Witam, witam, dzień dobry, witam bardzo serdecznie, piąta minęła, słuchajcie jak trzeba rano wstać, to trzeba. No nie ma na to siły. No, z czegoś człowiek musi żyć, dlatego pracuje, rano wstaje. Witam Was bardzo serdecznie z dobrą herbatą z cytryną. Bo to jest taka pora na herbatę z cytryną i troszeczkę czegoś mocniejszego do tej herbaty, ale to wieczorem, gdy już człowiek nie prowadzi samochodu. Witam. Witam kochani. Cieszę się, że jesteście. Cieszę się, że jak już się może obudzicie, to już ja będę. To jest ten plus, jak już raniutko nagrywam, kochani. Tak, sód słońca dwie. Jeju, dwie godziny do wschodu słońca, a zachód 16:33. Zobaczcie, jak to cały czas się zmniejsza z dwóch stron. Tak, tu dwie minutki, tu jedna, czyli trzy minutki dziennie, krótszy dzień na tę chwilę. Balkon otwarty. Wdech, wydech. Poranne oddychanie, moi drodzy. Sobota. 14 listopada, tech, wydech. Dzień dobry, Mariola. Dzień dobry, Dana. Dzień dobry, Mario. Dzień dobry, Jadwigo. Dzień dobry, Joanno. No, boż to przecież w Sydney to dopiero kiedy to ten słuch słońca, jak to jest z tymi godzinami. Witam Pawła. Witam Krzysztofa. Nie szata zdobi człowieka, posłuchajcie. No nie szata. <głos> <głos> Oprócz tego, że tak się jakoś tak człowiek może lepiej wygląda. Ale czy to jest, e, czy kupowanie firmowych ciuchów to jest wyznacznikiem tego, że jesteśmy hmm, lepiej postrzegani, że jesteśmy inteligentniejsi, bo co, bo pójdziemy do tego sklepu, bo na przykład nie wiem tam adidasa, czy takie jakieś bajerne, nie wiem, jakieś inne i sobie kupimy taką aktualną kurtkę za ileś złoty bo to ona jest razy ileś niż normalne. O czym to świadczy? No świadczy o tym, że po pierwsze mamy kasę na to, ale czy ta kasa jest, bo jest, czy trzeba ją w jakiś sposób taki mm, dodatkowy zdobyć czy wymusić na kimś, mówię w tym momencie o młodzieży, która, która jeszcze nie ma swoich dochodów, a wymusza na rodzicach, czy na rodzinie e, zakup tej fajniejszej kurtki, bo z fajniejszej firmy. Nigdy mnie to nie urzekało w jakiś sposób, że to musi być markowe, musi być modne, dla mnie musi być wygodne, musi być bawełna, bo te wszystkie syntetyki mnie denerwują, po prostu się w niej źle czuję i nie przekonałam się jeszcze, nie wiem dlaczego, że te wszystkie takie teraz koszulki, które są do biegania, do aktywności, one są to nie jest bawełna, to jest jakiś syntetyk, który jest który oddycha, który przepuszcza, ale wiecie, ja jak dotknę i widzę, że nie bawełna, może to już kwestia innego doświadczenia, innych lat, innych towarów jak kiedyś były. No bo kiedyś to len bawełna no to była podstawa i jedwab. Chociaż do tej pory len na lato to nie ma lepszego materiału na upały i to samo z, z jedwabiem. No jedwabna, no nie wiem, bielizna czy jedwabna pościel, co jest jeszcze jedwabne. No piękna suknia jedwabna. To chyba nie przemijają, ale o czym o to świadczy. Czy zastanawialiście się kiedyś o tym, że przecież to jest kwestia mody? Czyli czegoś kto yy, co nam ktoś narzuca, czyli siedzi projektant, projektuje, wymyśla kolory na, tą, na, daną, na dany sezon, bo to chyba tak trzeba nazwać. No i szyją te ubrania i my kupujemy. Czyli jakie są modne, te których jest dużo i te, które są w markowych sklepach. No nie, o tej porze na kawę jeszcze nie miałam dzisiaj natchnienia. ale na taką herbatę z cytryną długo nie piłam cytry tej herbaty z cytryną. Lubię wodę z cytryną się napić, bo nie wiem czy wiecie, ale woda z cytryną odkwasza organizm. A im bardziej jesteśmy odkwaszeni bliżej do zasady, tym organizm lepiej funkcjonuje. Tym nie budują się kamienie w nerkach, wręcz się wypłukują, bo te kamienie w nerkach to jest zakwaszenie organizmu. Tak dowiedziałam się po wielu latach. <laughs> kamieni w moich nerkach. I to wiecie, jest fajne, bo to hmm, pamiętam, znalazłam się kiedyś u Chińczyka, a już miałam mieć operację i mój lekarz rodzinny powiedział Pani Magdaleno, Pani wie jak wygląda operacja na kamienie w nerkach? Bo to jeszcze było dawno temu. Teraz to może by zrobili laparoskopię, to nie byłoby tak, ach, aż, aż tyle ingerencji tak powiem w, na, w moje ciało. A ja mówię, nie wiem, panie doktorze, jak wygląda, no po pleców pani rozcinają, no to nie jest taki hobsiub. Tak sobie zastanowiłam się i on do mnie powiedział, niech pani poszuka naturalnych metod, może jeszcze jest jakiś sposób. I znalazłam Chińczyka. Tak, Kaziu mi podpowiedział. Także zobaczcie, jak to jest. Jak chcemy coś znaleźć, jeżeli chcemy coś znaleźć, Zaczynamy czegoś szukać, jakiegoś rozwiązania, czy to kwestia zdrowia, czy pracy, czy zmiany czegokolwiek w życiu, czyli czegoś nowego, to, to należy to wyartykułować. Jak to powiedział mój kolega kiedyś, no paszczą trzeba zakomunikować, bardzo mi się ta paszcza podobała. <laughs> paszcza. Także trzeba, trzeba zakomunikować światu paszczą, naszą paszczą, nie? <laughs> Tak, i rzeczywiście jak zaczęłam szukać, bo to, dokończę tą historię, to nagle się okazało, że ten, ten to miał to, ten to miał to, ten to przeszedł tak. Tak, a teraz jeszcze jest tak fajnie, że można wrzucić do internetu, chociaż nie wszystko jest, i jak to ktoś powiedział, już przeszukałam cały internet i nic ciekawego nie znalazłem. No, też coś w tym jest. No to trzeba zacząć pytać ludzi. Kochani, oddychamy dalej, wdech, wydech. Przyjemnie na dworzu, 6 stopni. O. Czym się różni Centralna Polska, że mówię, że jest na dworzu? A w Krakowie mówią, że na polu. No dla mnie pole to jest owszem, jakby tu było widać pole, to ono jest, ale na to pole to trzeba trochę dojść. A tu na dworzu, no to podobno było tak, że to tu dwór, no to wyjście i to ten dwór, tak, <grym> na tym dworze, tak. <grym> Kochani, dziękuję za przemiłe towarzystwo, życząc miłego dnia i Wam, i sobie. Do zobaczenia jutro, niedziela, to mam nadzieję, że w ciągu dnia, na będę nagrywać, bo rano będę spała. Pa! Miłego dziąka. Coraz bliżej Mikołaja. Miłego dziąka Mariola. Pa!